No witajcie moi drodzy w kolejnym miesiącu. Tak jak zapowiadałam, co miesiąc będę się meldować tutaj na takim krótkim filmiku podsumowującym, co zrobiłam nowego w kontekście przyszłych pomysłów na przyszłe święta. Tak jak już wspomniałam, będę pokazywała rzecz, którą ukończyłam, prawie ukończyłam i rozpoczęłam kolejną. W pierwszym tym styczniowym filmiku pokazywałam Wam tą skarpetkę i rozpoczęłam, wtedy miałam rozpoczętą już drugą, są już ukończone obie. Taka fajna kolorystyka, to jest połączenie koloru ecru, tutaj z wzór ecru beż, ecru, czyli taki beżowy, niebieski i szary, tutaj z całą tutaj stopą w kolorze szarym. Następnie rozpoczęłam, to był projekt styczniowy, tak? Jeżeli chodzi o luty, tutaj już nawet tak, że tak powiem, nadgoniłam trochę, ponieważ zrobiłam skarpetkę też z tego samego wzoru, tylko w kolorze takim typowo świątecznym, czerwony. Zakończyłam tutaj tym szarym, bo szary się tutaj też przeplata. Też ecru, czerwony i szary. I jestem na etapie chowania nitek. Tu jest ta sama skarpetka na lewej stronie. Przed blokowaniem chowam nitki. Miałam trochę przygód z tą skarpetką. Zagadałam się przez telefon i zapomniałam o wyprofilowaniu pięty, nadrobiłam, potem miałam 2 godziny prucia, także trochę przygód było. Niemniej jednak jest już ukończona, także w następnym filmiku marcowym mam nadzieję, że już Wam zaprezentuję obie skarpetki. W międzyczasie miałam zlecenie, nie wiem, czy widziałyście, widzieliście, <laughs> bo też są i panowie na moim kanale, na Instagramie czy Facebooku, właśnie taka ala kamizelka na suwak. To jest taki, tutaj ona jest w ten sposób robiona, że nie jest zszywana. Wykończona jest na szydełku. Do tego zrobiłam czapkę.
Taką grubszą. I w międzyczasie jeszcze skoczyła taka męska czapka, też ta sama włóczka, ten sam splot, tylko bez zawijania, wykończona tutaj oczkami prawymi. Pierwszy rząd po prostu jest oczkami prawymi i to jest czapka, która jest bez wywijania. Czyli ona wygląda tak. I ta z wywijaniem prezentuje się tak. Możecie napisać w komentarzu, która wersja Wam się bardziej podoba. Jeżeli chodzi o takie grubsze włóczki, to jest włóczka Snow. Także mamy ten komplet. Aha, jeszcze wrócę do, nie wiem, czy pokazywałam te skarpetki. One są robione ze wzoru Chicken Legs. To taki niby wiosenny wzór, no ale gwiazdki kojarzą nam się typowo ze świętami Bożego Narodzenia. I teraz przeszłam, czyli kolejny miesiąc, to będzie miesiąc, myślę sobie, rękawiczek <laughs> dla odmiany, bo już tych skarpetek troszkę, po tych czterech skarpetkach to są rozmiary męskie, dosyć duże skarpetki. Ta jest 43, 44, a ta jest 45, 46 rozmiar. No i też skoczyły te czapeczki, prawda? Więc teraz sobie chcę odpocząć, zrobić też będą gwiazdki, ale tym razem na rękawiczkach. I jeżeli chodzi o rękawiczki, będę robiła ze wzoru też Drops. Christmas Clasps, tak wyglądają. Ja mam takie wersje czarno-białe, więc wzór, kolor podstawowy to jest, czyli kolor tego tła to będzie taki kolor ciemniejszy, a wzór będzie wykonany włóczką tą ecru. Ja już sobie zaczęłam robić. Aha, nie wiem, czy pamiętacie, oczywiście skarpetki to jest Charisma Drops i rękawiczki też. Więc na razie jestem na takim etapie, robię ściągacz. Tam chyba mam 12 cm ściągacza, dopiero będzie wzór. Taki piękny kolor zielony. Popatrzcie, trzy odcienie zielonego. Zielony kolor jest super. Też mi się wydaje, że ten zielony to jest taki typowo świąteczny zielony.
I tradycyjnie podlinkuję Wam, napiszę, jakie to są kolory, podlinkuję Wam też linki do tych opisów, do tych rękawiczek, do skarpetek. No i co? I mam nadzieję, że spotkam się z Wami w kolejnym miesiącu, gdzie już będę miała chociaż jedną rękawiczkę ukończoną, a drugą napoczętą <laughs> przynajmniej. I na pewno zaprezentuję obie już ukończone te czerwone skarpetki. To ja się z Wami żegnam, bo ten cykl to jest właśnie taki motywacyjny, to jest cykl, który mam nadzieję zmotywuje i również Was, że też już coś tam przygotowujecie. Może na razie na święta wielkanocne. Ja już tutaj udziergi, typowo takie prezenty wykonane własnoręcznie będę kolekcjonuję na święta Bożego Narodzenia. I mam nadzieję, że również zmotywowałam też i Was, żeby takie prezenty zacząć przygotowywać już dużo wcześniej. Także ja się z Wami żegnam. Widzimy się znów w kolejnym miesiącu, gdzie mam nadzieję dotrwam w tym moim postanowieniu i dalej będę tworzyła kolejne rzeczy, które później będą na prezent. Trzymajcie się cieplutko, dużo super projektów Wam życzę i do zobaczenia w następnym filmiku.